Ładowanie samochodu elektrycznego jest dość proste. Potrzebujemy tu w zasadzie trzech rzeczy. Samochodu, źródła prądu, w naszym przypadku będzie to publiczna ładowarka i czegoś, co połączy je ze sobą, na przykład kabla. W tej roli idealnie sprawdzi się nasz najnowszy produkt. Oto Snap. Kiedyś rzecz była mocno utrudniona, bo do czynienia mieliśmy z wieloma różnymi standardami wtyczek. Trzeba było więc uzbroić się w cały bagażnik różnych przejściówek i przewodów. Dziś na szczęście sytuacja jest już dużo prostsza, bo zdecydowana większość poruszających się po Europie samochodów elektrycznych, jak i hybryd typu plug-in ma na pokładzie gniazdo typu drugiego, tak jak i tutaj. I właśnie w takim standardzie działa również Snap. Częstym problemem, z którym spotykają się kierowcy samochodów elektrycznych, jest to, że nie zawsze udaje nam się zaparkować blisko ładowarki. Możemy na przykład ładować się w przydomowym garażu, gdzie taka ładowarka zamontowana jest dalej niż tutaj. Wtedy przyda nam się dłuższy kabel. Snap występuje więc w dwóch wersjach: krótszej pięciometrowej i dłuższej siedmiometrowej. Nieważne, na którą wersję się zdecydujecie, zawsze w komplecie otrzymujecie to twarde, trwałe etui, w którym możecie wygodnie przechowywać wasz kabel. Dlatego jeżeli ten pobrudzi się błotem albo zmoknie od deszczu, to nie ubrudzimy sobie całego bagażnika. Trzeba tu też dodać, że Snap jest pyło- i wodoszczelny, dzięki czemu możemy go używać w praktycznie każdych warunkach. Jeżeli ładowałeś samochód elektryczny w zimie, to pewnie wiesz, że w takich niskich temperaturach przewody stają się sztywne i ciężko jest z nimi operować, chować je do case'ów czy do bagażnika. Na szczęście tutaj ten problem nie występuje, przewód ten zachowuje swoją elastyczność nawet przy bardzo niskich temperaturach. Ponadto ma znacznie większą odporność na zniszczenia i jest ognioodporny. Oczywiście tego nie polecamy, ale gdyby przez przypadek zdarzyło Ci się przejechać po tej wtyczce samochodem, to nic jej się nie stanie. Snap został zaprojektowany tak, by wytrzymać nacisk nawet pięciuset kilogramów. O ile przejeżdżanie go samochodem nie jest raczej czymś, co będziesz robił codziennie, to przecież bardzo często będziemy podłączać go zarówno do samochodu, jak i do ładowarki. I tu również dobra wiadomość, Snap wytrzyma aż dziesięć tysięcy podłączeń. Oznacza to, że nawet gdybyśmy codziennie podłączali i odłączali go, to posłuży nam ponad dziesięć lat, czyli realistycznie mówiąc, prędzej wymienimy samochód niż kabel. Podsumowując, Snap jest kompatybilny praktycznie z każdym samochodem elektrycznym, hybrydą plug-in oraz publiczną stacją ładowania. Możemy dobrać dla siebie odpowiednią długość. Jeśli wiemy, że zawsze ładujemy się z ładowarki, którą mamy obok auta, to wystarczy nam pięć metrów, a jeśli zdarza nam się korzystać z różnych, czasem bardziej oddalonych źródeł zasilania, to radziłbym zdecydować się na dłuższą siedmiometrową wersję. Snap to kabel, któremu możemy zaufać i który będzie działał w każdych warunkach. W opisie tego filmu czeka na Was link, za pomocą którego możecie jeszcze doczytać o Snapie i go zamówić. Za dziś wielkie dzięki, do zobaczenia, cześć!